Dokumenty I P N-u umożliwiły mnie zabrać głos w tej sprawie. Wśród y, działaczy Solidarności byli też ludzie, którzy służyli, y, no, no tutaj trzeba nazwać po imieniu, to byli zdrajcy, a udawali przyjaciół. Bo bezpośrednio jakiś milicjant czy funkcjonariusz S B, którego wiadomo było, jakie ma zadanie, nie miał dojścia, nie mógłby podać tego środka farmakologicznego, ale przyjaciel tak, osoba, która, która zgodziła się na podanie tego specyfiku, no, odgrywała rolę przyjaciółki i to takiej, takiej nie, bliskiej, serdecznej.
O, dzień dobry. My jesteśmy z redakcji reportażu. Pani Walentynowicz nas przysyła do pani.
Do mnie? Nie wiem.
Tak, tak, bo mówiła, że znalazła papiery, z których wynikało, że pani miała ją otruć, ale chwileczkę, ale chwileczkę.
Nie będziemy rozmawiali w ogóle na ten... Nie będziemy rozmawiali na ten temat. Proszę odejść.
Działaczka Solidarności. Aktywna działaczka Solidarności. Przyjeżdżała na posiedzenie plenarne, na zjazdy Krajowej Komisji. Byłyśmy internowane w Gołdapi i ją przywieźli w osiemdziesiątym drugim roku, bo w osiemdziesiątym pierwszym była ta, był stan wojenny. Mnie osiemnastego grudnia chwycono dopiero i najpierw byłam w Fordonie, a potem wywieźli nas do Gołdapi. Ją przywieziono nie pamiętam kiedy, to gdzieś tak w połowie naszego internowania, byliśmy osiem miesięcy. Więc po dwóch miesiącach ją zwolnili, bo miała dwoje dzieci, sama wychowała. Ale była z nami nie jedna matka mająca małe dzieci, Alina Pieńkowska na przykład, jednak siedziała do końca, aż zlikwidowano obóz. Ona po dwóch miesiącach wyjechała.
Czy, aha, czy nie sądzi pani w takim razie, że ją może dali do was, żeby ją uwiarygodnić, prawda?
Prawdopodobnie. Patrzcie, ona też była internowana.
Aha, aha. No właśnie, i potem jak to było, jak pani do niej przyjeżdżała, jak się zaprzyjaźnili i jak do tego do...
Ja do niej przyjechałam raz na komunię, pierwszą komunię święto jej dzieci.
Mhm.
Ja nie wnikałam, w jakim wieku te dzieci były, kto je wychowuje. Przedstawiłam mi swoich rodziców, oboje rodzice mieszkali. I te dzieci po tej przyjęciu komunii, jakiś pan robił zdjęcia. Ja do tych, do tych zdjęć z dziećmi pozowałam. Po skończonych zdjęciach, przy jakimś tam posiłku u niej w domu, ja mówię, Ewa, ja bym chciała też mieć te zdjęcia. Kto to robił? Czy masz namiary do tego pana? Nie, ja go nie znam.
Ja mówię, no to jak to robił zdjęcie twoim dzieciom i nie zna? I bo ja myślałam, że to twój znajomy.
A.
I zdjęć nie było. I, i wtedy właśnie u niej nocowałam. Potem ona mnie zaprosiła się na to słynne spotkanie już w osiemdziesiątym pierwszym roku, w październiku. No i nie wiedziałam, że to właśnie był przygotowany na mnie zamach.
Mało pracowała tak, tylko zawsze w Solidarności. To ja ją o tyle znam.
Była uczciwą osobą? Czy uwierzyła pani w to, kiedy pani się dowiedziała, że mogła współpracować?
Ja się nie dowiedziałam, ja to nie wiedziałam, że ona chciała kogoś otruć. Wiedziałam, że ona wyjeżdża ciągle, bo on mi to opowiadał.
A gdzie ona wyjeżdżała?
A to w Szwecji była, to tu, a to tu. Ciągle gdzieś na wyjeździe była. Ciągle na wyjeździe i przychodziły różne paczki, różne samochody podjeżdżały i rozładowywali tam u niej. Nawet myśmy od nich wzięli magiel, który taki na korbę kręcący, bo mąż się uparł, żeby od niej wziąć. No i zapłaciliśmy, bo to było na tysiące, to tysiąc złotych dali za to, a to było szwedzkie podobnie, ze Szwecji, że im to przysłali. To ty
Czy to były samochody z darami, czy to były jakieś inne?
z darami, z darami. To, że to były samo, tak on mi mówi, że to dary były.
Czy myśli pani, bo powiedziała pani, że nie wierzy w to, że mogła kogoś próbować otruć, że to nie byłaby do tego zdolna, a czy myśli pani, że mogła współpracować w ogóle ze Służbą Bezpieczeństwa? Że mieli jakieś informacje o niej, które mogliby wykorzystać?
A no, coś na ten temat to słyszałam, jak nim powstała Solidarność, że ona tam z kimś kręciła. Ale faktycznie to nie widziałam i nie wiem tego.
Ale z kim miałaby kręcić?
A z komuną, bo ona nigdzie nie pracowała i też jakoś żyła.
Z Ewą zaplanowane było spotkanie na kilka dni. Pierwsze spotkanie, na którym to się odbyło, właśnie było takie zachowanie tych ludzi. Tak jak w dokumentach, z dokumentów wynika, zadawali głupie pytania, gwizdy, tupanie. Do tej pory jeszcze nie ujawniony jest jeden pseudonim Rafał, numer sto pięć, który miał zadanie tupać i gwizdać. Ja myślałam, że to są ludzie zakochani w Wałęsie. I zrozumiałam, że nie ma co im tłumaczyć, bo i tak nie przyjmą. I nic to po mnie, szkoda mojego wysiłku. I ja zamiast pójść do Ewy, zaplanowany tam nocleg, następnego dnia znowu spotkanie w jakimś zakładzie, ja postanowiłam wrócić do Gdańska.
I to, okazuje się, mnie uratowała.
Kiedyś pani wspominała, że jak to się tak już rozniosło, to ona do pani zadzwoniła i płakała w słuchawkę podobno. Czy też pani do niej dzwoniła, żeby wyjaśnić?
Tak. Ja do niej dzwoniłam w momencie, w latach dziewięćdziesiątych, kiedy do mnie trafiła książeczka Konfidenci są wśród nas. I, i właściwie nie do niej dzwoniła. Do niej, zadzwonił do mnie radca prawny pan Bogusław Gruszczyński, którego też poznałam w Solidarności. On pyta mnie, co ja mogę powiedzieć o Ewie Soból. Ja mówię, dobrze, że pan pyta. I bardzo proszę, niech pan jej to powie. Jest to kobieta, która współpracowała z S B. Jest agentką o pseudonimie Karol i chciała mnie otruć. Więc proszę jej to powiedzieć, że informacja pochodzi ode mnie. Że to ja panu przekazałam i proszę, niech pan jej to powtórzy. Chciałam w ten sposób sprowokować, że ona jednak do mnie się odezwie, że ona przyjedzie, by, albo przynajmniej zadzwoni i będzie chciała powiedzieć, że to jest nieprawda. Przecież widzisz, takie dostałam zadanie, ale jednak nie uczyniłam. Ja po prostu, no może co innego by powiedziała, ale ja potrzebowałam tego kontaktu z nią. Nie było reakcji. Więc ja tą książeczkę odłożyłam, o tym zapomniałam. I dopiero w dwa tysiące pierwszym czy drugim roku ta sprawa, właśnie prokurator Roda odnalazł to i sprawa już była głośna. Ja udzieliłam wywiadu dla gazety miejscowej w Radomiu. Dziennikarz rozmawiał z nią, bo ją, ją, o nią też pytał. No i wtedy ona do mnie zadzwoniła. Dlaczego przez tyle lat nic nie mówiłaś, a dopiero teraz, że ja ciebie chciałam otruć? Powiedziałam, bo teraz wiem. A skąd wiesz? Z, materi- z, z tajnych dokumentów S B. A jak chcesz coś więcej wiedzieć, to zadzwoń do prokuratora Kuleszy, a ja nie będę z agentem rozmawiać. I odłożyłam słuchawkę. Ona była bardzo taka, yy, no, oburzona. Po jakieś pół godziny zadzwoniła drugi raz i już z płaczem. I mówi, yy, proszę cię, nie odkładaj słuchawki, wysłuchaj mnie, proszę. Dobrze. Więc po chwili wypłakała się, powiedziała, uwierz mi, że ja nikomu bym tego nie zrobiła, a tym bardziej tobie. Ja mówię, to cóż ja ci mogę poradzić? Możesz mnie podać do sądu, oskarżyć, że o zniesławienie, że ja ciebie niesłusznie oskarżam. I w sądzie udowodni sądowi, że to jest nieprawdą, ja będę musiała cię publicznie przeprosić i ponieść konsekwencje kłamcy. Nie ma innej drogi. No to ja pomyślę. I myślę do dziś.
Jeżeli ona była z Kuroniem zaprzyjaźniona, ta, ta pani Ewa, yy, ale ona na niego nie donosiła, a na panią musiała donosić, no i Miała zamiar wykonać ten wyrok. Tylko no, przypadek, że pani wyjechała wcześniej, że, że tego nie zrobiła. Jak pani myśli, czy on mógł wiedzieć, czy też on nie wiedział, ale stwarzał atmosferę wokół pani taką, że pani Ewie się wydawało, że jak ona to zrobi, to właściwie zrobi dobry uczynek. Czy coś nie było?
Nie sądzę, nie sądzę.
Nie.
Ewa mogła myśleć tylko tyle, że ona zarobi pieniądze. Że ona dostanie pieniądze i za to płacili. Kuroń, na Kuronie nie donosiła, bo właściwie, no jak mogła donosić, jeżeli Kuroń współpracował z Lesiakiem? A Lesiak był ten, który dawał polecenie takim jak Ewa. Więc ona była w tym zespole Kuronia Lesiaka.
Czyli...
Co ja bym chciała? Chciałabym jej spojrzeć w oczy i zapytać, kto ciebie do tego zmusił i za ile chciałaś mnie zamordować? Za jaką sumę, za jaką cenę? Nic więcej, żadnych pytań innych mi nie zadała.
Proszę.
Ale ma pani widocznie wyrzuty sumienia.
Nie mam żadnych. Proszę mi zostawić w spokoju. Nie mam żadnych.
No.
Nie będziemy rozmawiali.
Pani Ania prosiła zapytać, ile pieniędzy pani za to zaproponowali.
Czym ci ludzie kierowali się? I co mogło spowodować, żeby być tak nikczemnym człowiekiem, żeby targnąć na cudze życie?
No ale to jest ten problem właśnie, że są te dwie Polski. Coś w tym jest, wie pani, że wyśmiewana ta nasza szlachta, to nasze rycerstwo, że to kiedyś to tylko zrywali sejmy i pili, ale przecież ktoś pod Grunwaldem czy pod Wiedniem zwyciężył, prawda?
Tak, tak, tak.
I tę Europę parę razy uratował.
Tak. I w dwudziestym roku ktoś popędził bolszewików.
O, no więc ta rycerskość, dlatego wydaje mi się, że dlatego generał Polko przed panią przyklęknął, bo może on też jest z tej jakby kategorii ludzi, którzy, którzy cenią działalność taką bezinteresowną.
Chyba tak. Cały on świadczy yy, sobą, swoją postawą, świadczy o tym.
I on jako żołnierz wyczuł w pani też żołnierza. <laughs> To jest piękne.
No, może po trosze.
Szanowni Państwo, chciałbym zapewnić, że Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, Administracja Prezydenta Rzeczypospolitej dokłada wszelkich starań, abyśmy zarówno w naszym kraju, jak i poza granicami nie zapominali o bohaterach sprzed ćwierćwiecza. Chciałbym powiedzieć, że to nie ja jestem tutaj bohaterem, który czegoś tam dokonał. Ja jestem młodym człowiekiem, przed którym dopiero wiele wyzwań stoi. Natomiast prawdziwych bohaterów to widzę przed sobą. Widzę panią Anię, Annę Walentynowicz, przepraszam, tak zdrobniale, ale rzeczywiście pokochałem panią jeszcze zanim panią poznałem.
To, że dzisiaj Polska jest wolna, że bezpieczeństwa naszego terytorium strzeże sojuszniczy układ NATO, że jesteśmy w Unii Europejskiej, jest to zasługa państwa, jest to zasługa ludzi, którzy nie wahali się wystąpić przeciwko komunistycznemu reżimowi. Zgodnie z wolą prezydenta Lecha Kaczyńskiego należy odnaleźć i uhonorować, to jest zadanie postawione Biuru Bezpieczeństwa Narodowego, wszystkie osoby, które zasłużyły na uznanie państwa, o których przez te szesnaście lat niestety, ale zapominano. Nadanie bohaterom tych dni najwyższych oznaczeń wolnej Rzeczypospolitej to tylko pierwszy etap realizacji tego zobowiązania. Szkoda, że podjęty tak późno. Szanowni Państwo, marszałek Piłsudski powiedział kiedyś, że powoływać się na Kościuszkę, posługiwać się jego imieniem, zachwycać się nim i solidaryzować z jego ideałami może każdy bezkarnie, bez konsekwencji, bez kosztów. Bo Kościuszko nie żyje, bo te czasy przeminęły. Szanowni Państwo, czasy tamtej Solidarności niektórym się wydaje, że przeminęły, ale wydaje mi się, że to nie jest do końca prawdą. Tą Solidarność, ten zryw, wasza obecność, to sympozjum, myślę, że jest w stanie odbudować i odtworzyć.
No, może po trosze.
Trudno w ogóle mówić o jakiejkolwiek odpowiedzialności tajnego współpracownika o pseudonimie Karol. Nie chciałbym posługiwać się tutaj na dzień dzisiejszy żadnym nazwiskiem, ponieważ w śledztwie kryptonim ten nie został jeszcze w sposób udokumentowany, rozszyfrowany. Nasze śledztwo dotyczy głównie przekraczania uprawnień przez funkcjonariuszy, no bo jakbyśmy na to nie spojrzeli, samo planowanie działań przestępnych w świetle ówcześnie obowiązujących przepisów nie jest zgodne z prawem. Nawet ówcześni funkcjonariusze nie mogli planować czynności, które nie mieściły się w ramach obowiązującego wówczas porządku prawnego. Natomiast kwestia odpowiedzialności osoby, o której pan wspomniał, jest tutaj rzeczą drugorzędną. Ona nie jest funkcjonariuszem, więc jej odpowiedzialność w świetle ustawy o I P N jest no, taka oględna. Ona ewentualnie można rozważać jej odpowiedzialność na gruncie obowiązujących przepisów prawa karnego, materialnego.
Jakby pan to skomentował? Pan pracował przecież.
Nie, no, ja, ja, mój problem tylko polega na tym, że wiąże mnie pragmatyka służbowa i to wszystko, bo prokurator nie może niejako w, w, komentować były w takiej sytuacji słów aktu, aktualnego referenta sprawy. On odpowiada w tej chwili. Także ja muszę, gdybym ja miał tak jak między nami mówiąc, nieprawda, trudno jest mi zrozumieć motywację tej wypowiedzi, albo nie czytał akt, albo jest to jakieś planowe gmatwanie, jakieś planowe uciekanie od rzeczywistych ustaleń. To tak, tak we dwoje możemy w cztery oczy sobie powiedzieć, natomiast oficjalnie, publicznie ja, ja, mnie nie wypada komentować, ja nie mogę. Pragmatyka służbowa za, nie pozwala mi na to, żebym tę wiedzę, którą, którą posiadłem w trakcie wykonywania czynności procesowych w tej sprawie, w tej chwili publicznie wypowiadał niejako wbrew aktualnemu referentowi. Jak wrócę do tego, a mam nadzieję, że tak się stanie, no to wtedy wszystko to i, i sprawdzimy też, jakie były powody, motywacje tego pana. W tej chwili pan jeszcze mnie nie... nie na...
Nie, gramy, żeby na żywca było. A niech pan powie dla...
Ale, ale tego nie można puścić.
Dobrze, to my tylko weźmiemy tę pana reakcję. <laughs> A panie się tak...
Aha.
Dlaczego w zasadzie pana odsunięto od tego śledztwa?
Ja przedstawiłem określoną koncepcję pracy, prowadzenia dalszego, jako że postępowania zostały w paru sprawach objętych śledztwem w sprawie funkcjonowania związku przestępczego doprowadzone na taki etap, który wymagał już zaangażowania większych sił i środków do tego, żeby skutecznie podjąć konfrontację z, jednak ze Służbą Bezpieczeństwa, z funkcjonariuszami Służb Bezpieczeństwa, którzy wykorzystywali cały swój aparat w określonych sprawach do tego, żeby przygotowywać, a następnie no, wprowadzać już niejako na odpowiednio grunt przygotowany pod względem zabezpieczenia, takie słowni-, takie słownictwo było używane danego terenu, prawda, gdzie, gdzie sprawcy mogli już się bezpośredni wykonawcy danych czynów mogli się czuć już bezpiecznie, niezagrożeni przez jakieś zdarzenia przypadkowe. To wymagało zaangażowania i służb operacyjnych, techniki operacyjnej, służb obserwacyjnych. Przygotowanie takich zdarzeń trwało przez jakiś okres czasu, także tutaj prokurator musiałby bardzo wiele czynności wykonać, żeby potem móc przekonać sąd, że dane zdarzenie, dana zbrodnia została dokonana właśnie w wyniku działania takiej zorganizowanej grupy funkcjonującej w resorcie spraw wewnętrznych.
Bo ja słyszałem z kolei, że to była jakaś kara dla pana w związku z, ze sprawą Popiełuszki sprzed lat.
Ja, ja nie, nie, ja, ja po prostu to ja odbieram w ten sposób.
Co, na czym to polega?
Moja koncepcja pracy, ponieważ ja to przedstawiłem na piśmie, została przedstawiona prezesowi I P N u na piśmie. Ja nie, nie do, prezesowi, który zresztą z chwilą objęcia urzędu bardzo wypowiadał się optymistycznie, jeżeli chodzi o rozwój tej sprawy i mój udział w jej prowadzeniu. Natomiast po skierowaniu tej koncepcji w miarę upływu czasu, zamiast jakiejś konkretnej odpowiedzi, w zasadzie zostałem postawiony przed takim faktem, że nie ja już kieruję tym śledztwem, tylko śledztwem kieruje pan prokurator Marek Klimczak, natomiast mnie została wyznaczona wespół z panem prokuratorem Sidorem rola członka grupy w tym momencie. W związku z tym ja nie mogłem zgodzić się na koncepcję, na inną, odbiegającą od tego, co sam rozumiałem jako jedynie możliwą i skuteczną, bo w pracy prokuratora w rzeczywistości nie chodzi o to, żeby zajmować się tylko studiowaniem akt i dokumentów, ale zebrać skuteczne dowody do postawienia sprawców przed sądem. Trzeba przekonać sąd, a to jest troszkę więcej zachodu niż sama tylko, powiedzmy, debatowanie nad tym, czy, czy mamy takie czy inne dokumenty, czy zbierzemy te dokumenty, czy nam się uda przesłuchać, nie przesłuchać. Trzeba po prostu działać, pracować, dążyć do wyświetlenia pełnej prawdy, nie zważać na problemy, które po drodze są. No, ja, ta koncepcja była dosyć szeroka, śmiała, tak bym to określił, ale jedynie w mojej ocenie, jedynie ona rokowała nadzieję do tego, żeby te sprawy skutecznie prowadzić. Dlatego ja w tej chwili po prostu ubolewam nad tym, że o ile wiem, bo przecież nie mam kontaktu już z tym postępowaniem od dłuższego czasu, że w tamtym momencie, w każdym razie, kiedy zostawiałem kolegów odchodząc do prokuratury apelacyjnej w Lublinie, w mojej ocenie w tamtym okresie tutaj nie, nie było jakiegoś pozytywnego rokowania na rozwój tej sprawy. Mam głęboką nadzieję, że obecnie to się zmieniło, o czym ja już nie wiem i, i nie muszę o tym wiedzieć, bo przecież sprawy nie prowadzę, nie wnikam w to. Natomiast żywię głęboką nadzieję, że te moje plany zostały jednak wykorzystane, bo z czysto profesjonalnego punktu widzenia nie ma innej możliwości dojścia do prawdy w tych sprawach.
Ale ten dokument jest prawdziwym dokumentem. Znaczy,
Jednoznacznie jest prawdziwym, tutaj widzimy nota dotycząca danych identyfikacyjnych informatorów. Dla mnie nie jest to żadna nowość, tym niemniej ja z uwagi na to, że nie jestem już referentem tej sprawy i w sumie nie mogę wnikać, jak, jaka motywacja przyświecała wypowiedzi kolegi, nie chcę tego absolutnie komentować.
Dlatego jedynie mogę odwołać się do właśnie do, do tych dokumentów, które są mi okazywane, jak również do wypowiedzi samej pani Anny Walentynowicz, która nie tylko w samym procesie, ale również publicznie wypowiadała się na ten temat.
I inni będą ją bronić, będą, bo bronią swojej skóry. Przede wszystkim tutaj powinien odpowiedzieć na pierwszym miejscu Karewicz i Grudniewski. To oni przyjechali z Warszawy. To oni planowali zamach. To był zorganizowany.
A ona miała być wykonawcą.
Ona miała być wykonawcą. Poza tym Szczepanek, który, który przygotował ten eliksir, który jest w jego posiadaniu, znaczy był w jego posiadaniu. Także ona jest, yy, po prostu przed nią są ci panowie, oficerowie S B. I prokurator mówi, że nie będzie procesu, bo nie było skutku. To, że ja byłam na zebraniu, że tak niegrzecznie się zachowywali ci ludzie, że ja byłam zdenerwowana, to nie jest karane. A nie było skutku, wobec tego wywiad, czyli śledztwo, które przeprowadził prokurator Witkowski, poszło na półkę. Bo ja rozmawiałam z prokuratorem Witkowskim, powiedział, że śledztwo jest skończone i powinien być proces. Jemu odebrali tą sprawę. A ja, nie zdając sobie sprawy, dałam jeszcze raport z osiemdziesiątego pierwszego roku, który Wałęsa powołał komisję na wzór Komisji Śledczej przy Sejmie, zbadanie konfliktu Walentynowicz-Wałęsa. I ten konflikt, te, te, ten raport był nie po myśli Wałęsy. Nie wolno było jego drukować, nie wolno było jego kolportować, ale ja go mam w posiadaniu. W związku z tym przedstawiłam to prokuratorowi Witkowskiemu, nie, po prostu żeby on wiedział, w jakiej atmosferze to się wszystko odbywało od samego początku Solidarności. Ja myślałam, że on się tylko z tym zapozna, że to jemu ułatwi rozpoznanie sprawy. A on to włączył do akt. No a tam jest wyraźnie Wałęsy, Wałęsa, który stosował represję, sam stosował represję. Ja wiem teraz na polecenie kogo? Na polecenie generała Zbigniewa Pudysza, który opanował całą komisję zakładową Stoczni Gdańskiej, na czele której stał były oficer Wojska Ludowego, który szlify oficerskie otrzymał od upolaczonego generała Rokossowskiego.
A, hmm.
I to jest to powiązanie.
Co?
I przypuszczalnie dlatego powędrował na półkę ten, to śledztwo, ten protokół, żeby nie ruszać Wałęsy.
Wycofywali, żeby nie rozwikłał tajemnic morderstwa Popiełuszki. No bo zrobili wielką propagandę, że Witkowski taki, Witkowski śmaki, niektórzy ludzie uwierzyli. No.
Panie Andrzeju, witamy.